Hej, witam was bardzo serdecznie. Przygotowałem dziś dla was dziesięć ciekawostek z gry Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. Jestem pewny, że uda mi się was jakoś zaskoczyć. Zaczynajmy! Clair Obscur posiada sekret, który kompletnie psuje powagę finału, ale i tak jest genialny. W grze istnieje pięć plaży Gestrali z ukrytymi minigrami i parkurem. Po ukończeniu każdej otrzymujemy strój kąpielowy dla naszej postaci. Jeśli przed ostatnim starciem z Renoir ubierzesz całą drużynę w te stroje, Renoir również pojawi się przebrany w strój kąpielowy. Tak, ten dramatyczny, emocjonalny moment, w którym powinno być napięcie i groza, zamienia się w scenę, gdzie główny antagonista stoi przed tobą w jednoczęściowym stroju kąpielowym. Totalne szaleństwo i idealny przykład, jak kreatywni byli twórcy. W świecie Clair Obscur znajdziesz wiele pianin, możesz na nich grać, ale czy wiedziałeś, że każda postać robi to inaczej? Większość wybija pojedyncze nuty, ale Verso potrafi zagrać pełny utwór. To nie przypadek, bo Verso jest pasjonatem muzyki i gry na pianinie. Ten drobiazg nie daje bonusów, ale buduje klimat i charakter bohaterów w niesamowity sposób. W lokalizacji z wronami słychać szepty i widać mnóstwo kolorowych ptaków. Jeśli uda ci się zestrzelić wszystkie kruki, pojawi się ukryty boss. Szybki, irytujący, ale możliwy do pokonania. Po zwycięstwie dostajesz specjalne pikto z mocą, która automatycznie chroni drużynę po śmierci członka zespołu. Świetna nagroda dla tych, którzy lubią eksplorować każdy zakamarek. W prologu, tuż przed Gommage, możesz spotkać Richarda, który pokłócił się z synem Julesem o to, że chce wziąć udział w ekspedycji. Chcąc się pogodzić, szyje dla niego unikalny czerwony mundur. Po ceremonii Gommage, Jules pozwala ci zatrzymać ten strój. I tu pojawia się easter egg. Czerwony kostium to nawiązanie do Daredevila, bo głos Gustawa podkłada Charlie Cox, czyli aktor grający Matta Murdocka w serialu Daredevil. Subtelny detal, którego wiele graczy w ogóle nie zauważy. Kolejny easter egg jest jednym z najbardziej absurdalnych w całej grze. W prologu, w mieście Lumiere, niedaleko malarza Nicolasa i gitarzystki, stoi zwykły kosz na śmieci. Po kliknięciu go trzy razy, nagle z wnętrza odbywa się głos. Słuchaj, możesz sobie pójść? Ukrywam się tu już od sześciu miesięcy, dziś kończę trzydzieści trzy lata. Jeśli malarka mnie nie zobaczy, może nie zrobi mi gomażu. Okazuje się, że w środku siedzi facet, który od pół roku chowa się przed śmiercią w koszu na śmieci. Jeśli go nie zignorujemy i będziemy z nim rozmawiać do końca, nagrodzi nas przedmiotem, katalizatorem chromy. Ale to nie koniec. Kiedy wrócisz do Lumiere w ostatnim akcie gry, kosz nadal tam jest. Tylko że już pusty, ale w środku leży notatka oraz rzadki przedmiot. Notatka brzmi tak. Wygląda na to, że jednak mnie dopadła, ale zostawiam ci skarb, który znalazłem podczas tych miesięcy w koszu. W wiosce Gestrali znajdziesz chatkę z gościem otoczonym ogniem. Kiedy z nim porozmawiasz, powie tylko jedno. This is fine. To oczywiste odniesienie do legendarnego mema z psem siedzącym w płonącym pokoju. Ten sam klimat, ten sam spokój w chaosie. Jeden z najbardziej złożonych ukrytych wątków w Ekspedycji trzydzieści trzy dotyczy Francisa, pradawnego żółwia rzeźbiarza. Aby odblokować ten wątek, musisz zbudować relację najwyższego poziomu z Eske. Gdy twoje zaufanie wobec niego osiągnie szósty poziom, Eske wyjawi ci, że Francis wciąż ma jeden z jego najcenniejszych kamieni. W dialogu poznajemy też historię ich przyjaźni. Przed setkami lat wspólnie tworzyli rzeźby i obrazy, dopóki ich przyjaciółka Clea nie została wymazana ze świata przez malarkę. Francis po jej odejściu załamał się i zaszył w swojej jaskini, popadając w wieczny smutek. Eske, chcąc odzyskać utracony kamień i zarazem zamknąć pewien rozdział z życia, postanawia stworzyć rzeźbę przedstawiającą Francisa i Cleę razem.
Aby przypomnieć mu, że nawet utracone wspomnienia mogą być piękne. Podczas questa przenosimy się do jaskini Francisa, gdzie dochodzi do krótkiej walki. Nie brutalnej, raczej symbolicznej, jakby żółw próbował bronić się przed emocjami. Po zwycięstwie Francis oddaje kamień i mówi: zabierz to i odejdź, zanim znów się rozkleję. Ale to nie koniec. Jeśli po ukończeniu questa wrócisz do jego jaskini, uruchomisz ukrytą scenę między Francisem a Verso. Żółw przyznaje się wtedy, że prezent od Esque był cudowny i że chciałby jego dawny przyjaciel wrócił. Ten moment to kwintesencja emocjonalnej głębi w Expedition trzydzieści trzy. Gra potrafi w jednej chwili być zabawna, a w drugiej rozdzierać serce. W tej krótkiej rozmowie stary żółw, przez wieki ukrywający się w jaskini, przyznaje, że nie chodzi o gniew, tylko o samotność. I na koniec mówi: Clea odeszła, mój najlepszy przyjaciel zniknął, a ja zostałem sam. W prologu możesz zapukać do budynku, gdzie zakochana para intensywnie spędza swoje ostatnie chwile przed Gommage. Jeśli stukniesz w drzwi trzydzieści trzy razy, przerwą i zrugają cię za podglądanie. Na początku było ekscytująco, ale teraz to niezręczne. Weź to i idź. W lokacji Frozen Heart znajdziesz zamarznięty pociąg, którego przód przypomina logo Final Fantasy siedem. To celowe, gdyż reżyser Expedition trzydzieści trzy opuścił Ubisoft, żeby stworzyć grę inspirowaną właśnie Final Fantasy, swoją ukochaną serią z dzieciństwa. Mały detal, który pokazuje pasję i inspirację twórcy. W prologu możemy spotkać rzeźbiarkę o imieniu Estelle, stojącą przy niedokończonym posągu legendarnego Esque. Mówi, że nikt już nie interesuje się sztuką, wszyscy tylko czekają na Gommage. Jeśli z nią porozmawiasz, na końcu powie: masz piękne imię, Sophie, chyba wyryję je na posągu. I faktycznie, jeśli wrócisz do Lumière w finale gry, zobaczysz ukończoną rzeźbę z małym napisem Sophie u jej podstawy. To tylko mały detal, który pokazuje, jak dokładnie wykonaną grą jest Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. Dzięki wielkie za obejrzenie do końca. Koniecznie napiszcie, jaki moment z gry was najbardziej zaskoczył. Dajcie też znać, czy chcecie więcej materiałów o Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. A jeśli materiał wam się spodobał, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i polubcie ten materiał. Do usłyszenia, cześć!